Tak już, jeśli mógłbym poprosić o uwagę. Słuchajcie, może zacznijmy krótką modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Panie, daj, aby ten czas był czasem wzajemnego budowania się, aby wzrastała w nas wiara, nadzieja i miłość i pragnienie do tego, aby świadczyć o Tobie, o tym, że jesteś Bogiem, który kocha, który się troszczy i który pragnie nas zbawiać. A proszę o to przez wstawiennictwo naszych aniołów stróży. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy.
Stróżu mój, zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy.
Strzeż duszy i ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego.
Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego.
Witajcie na tej konferencji Jak dawać świadectwo. Dzisiaj zobaczyłem jej tytuł rano. <clears throat> I tak się zastanawiałem, Boże, co tu powiedzieć? Ale dzięki Bogu przez ostatnie 4 dni głosiłem konferencję na rekolekcjach i generalnie jak założenie było takie, że codziennie będę mówił krócej, to było wprost odwrotnie, że codziennie mówiłem coraz dłużej, więc naprawdę mam co mówić. Nie wiem, czy to was cieszy, czy nie, bo ostatniego dnia mówiłem 50 minut.
50 minut.
<laughs> Dzisiaj myślę, że mogę wam obiecać, że tyle nie będę mówić. Myślę, że o wiele mniej powiem, ale jeśli duch powieje, to może się okazać, że będzie różnie. Jak mówić świadectwo? Jest taka fajne określenie dziejów apostolskich, że jak mamy 4 Ewangelie, które mówią o Jezusie Chrystusie, to Dzieje Apostolskie to jest 5. Ewangelia, która mówi o Kościele. Że to jest Ewangelia, gdzie już nie ma tego, który jest wzorem, ale są ci, którzy próbują go naśladować. I w dziejach bardzo dużo znajdziemy takich scen, które mogą nas inspirować do tego, jak żyć jako Kościół. I są tam sceny, w których wprost głosi się Chrystusa. Pewnie kojarzycie scenę, kiedy Filip spotyka dworzanina królowej etiopskiej. Kojarzycie taki fragment z Dziejów Apostolskich?
Średnio.
Średnio, to wam go przeczytam.
Czekaj, ten o nawróceniu jego, co go ochrzcił?
Tak, dokładnie, ale to może, żeby wszyscy wiedzieli, o czym mówię, to go przeczytam po prostu.
Nie spoileruj.
Będzie to jakoś tak, że nam przybliży Pisma Świętego trochę.
Tak.
Kiedy dali świadectwo i opowiedzieli słowo Pańskie, udali się w drogę powrotną do Jerozolimy i głosili Ewangelię w wielu wioskach samarytańskich. Filip usłyszał: wstań i pójdź około południa na drogę, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest ona pusta, powiedział anioł pański do Filipa. A on poszedł. Właśnie wtedy przybył do Jerozolimy oddać pokłon Bogu Etiop, dworzanin królowej etiopskiej Kandaki, zarządzający całym jej skarbcem, i wracał, czytając w swoim wozie proroka Izajasza. Podejdź i przyłącz się do tego wozu, powiedział duch do Filipa. Gdy Filip podbiegł, usłyszał, że tamten czyta proroka Izajasza. Czy rozumiesz, co czytasz? Zapytał. A tamten odpowiedział: jakże mogę rozumieć, jeśli mi nikt nie wyjaśni? I zaprosił Filipa, aby wsiadł i spoczął przy nim, a czytał ten urywek pisma. Prowadzą go jak owce na rzeź, jak baranka, który milczy, gdy go strzygą. Tak on nie otwiera ust swoich. W jego uniżeniu odmówiono mu słuszności. Któż zdoła opisać ród jego, bo jego życie zabiorą z ziemi. Proszę cię, o kim to prorok mówi, o sobie czy o kimś innym? Zapytał Filipa dworzanin. A Filip otworzył usta i wyszedłszy od tego tekstu pisma, opowiedział mu dobrą nowinę o Jezusie. W czasie podróży przybyli nad jakąś wodę. Oto woda, powiedział dworzanin, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? I kazał zatrzymać wóz i obaj, Filip i dworzanin, weszli do wody i ochrzcił go. A kiedy wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i dworzanin już więcej go nie widział. Ten fragment jest trochę taki urzekający. On fajnie tak pokazuje, że duch prowadzi bardzo tak konkretnie, nie? Że ten Filip słyszy od początku do końca, co ma zrobić. I można mieć czasami takie oczekiwanie, dlaczego się tak w moim życiu nie dzieje. Że nie mam takich, nie wiem, szmerów, głosów, takiego instant connection z takim Bożym Wi-Fi, nie? Żeby po prostu wiedzieć, co zrobić. A z drugiej strony, zobaczcie, czasami, nie wiem, czy mieliście takie doświadczenia, jakiejś idei, żeby gdzieś pójść, żeby coś zrobić. Bo ten fragment, on może bardzo tak wprost opisywać, że duch coś powiedział, ale może w praktyce to wyglądać tak, że to będą takie bardzo lekkie intuicje, nie? Odwiedź ten kościół, podejdź na przykład w to miejsce i nagle okazuje się, że jest tam jakieś spotkanie. Ja do dzisiaj pamiętam, jak byłem na takim spotkaniu na studiach koła naukowego, które zajmowało się wojskowością. Kiedyś studiowałem historię. I był strasznie nudny wykład o wojskowości macedońskiej. Aleksander Wielki, wiecie, podboje Greków ze starożytności. I cały czas chodziło mi po głowie, kurka, poszedłbym na mszę dzisiaj.
I tak idzie ten wykład, ktoś tam się produkuje, mega nudno, nie? Ale już jestem na nim, jest to koło, nie warto się angażować. No ale tak przychodzi ta myśl, idź na mszę. Mówię, Jezu, i tak patrzę zegarek za 15 siódma i tak ten wykład to widać, że to jeszcze potrwa, że trzeba będzie wyjść. A z drugiej strony nie chcę i tak mi się na nim siedzieć, a jest ta myśl, no idź na mszę. Jakoś nie chodziłem za bardzo w tygodniu na mszę wtedy, ale jakoś się zrobiło takie natchnienie, nie? I w końcu tak sobie myślę, dobra, tutaj studiowałem w Lublinie na UMCS-ie, to jest zaraz obok KUL-u. I na KUL-u jest kościół akademicki. Tak przypomniałem sobie, przecież tam są msze o 19. Więc w sumie to nawet nie zajmie mi 5 minut, żeby tam podejść. I tak patrzę na zegarek za 10. Dobra, jeszcze zdążę, nie? No i się zabrałem, wyszedłem, trochę tam poszmerałem, wszyscy tak, o, ktoś wychodzi przed czasem, ale mówię sobie, ojeju. I poszedłem na mszę. Jestem na tej mszy i okazało się, że to był czwartek. A w czwartek w niedzielę ogłaszali, że na KUL-u będzie zaczynało się seminarium Odnowy Wiary. I ja pamiętam, że od paru tygodni słyszałem o tym seminarium. Myślałem sobie, może byłoby fajnie na nie pójść, ale zawsze w tygodniu zapominałem o tym. I niedzielę przed też myślałem, żeby pójść na to seminarium, ale w tygodniu zapomniałem. I akurat w czwartek pojawiło się takie natchnienie, nie? Żeby pójść dzisiaj do kościoła, w ogóle bez myślenia o tym, że zaczyna się to seminarium. I idąc, właśnie będąc na tej mszy, tak pomyślałem sobie, no może nie przypadkiem tu trafiłem. Jeszcze na to się nałożyło, że na tej mszy była taka znajoma, która mi się wtedy podobała. I tak myślałem, to iść na to seminarium, czy ją odprowadzić? I też we mnie walczyły takie, co zrobić w tym momencie? Ale jakoś tak doszedłem, no my się widujemy gdzieś tam jeszcze przy innych okazjach, to jeszcze się uda ją odprowadzić kiedyś do akademika, a dzisiaj jest ta szansa, żeby pójść na to seminarium, nie? I uznałem, dobrze, pójdę na to seminarium. <clears throat> I jakoś tak bardzo mnie ucieszyło, kiedy wchodząc już na to seminarium, kiedy tam była cała aula ludzi, zobaczyłem ją, że też tam poszła, więc Pan Jezus widzę, że jakoś tak to zaplanował, żebym tam trafił. I moi drodzy, to seminarium to był trochę taki początek mojego wejścia w duszpasterstwo, gdzie później też widziałem, że wzrastała moja wiara do tego momentu, żeby podjąć decyzję, żeby wstąpić do zakonu.
I myślę sobie, że to, jak Duch będzie nas prowadził, aby wyjść do kogoś, może bardziej polegać właśnie na takich drobnych natchnieniach. Żeby coś zrobić małego, iść w jakieś konkretne miejsce, albo nawet zobaczyć kogoś znajomego, bo to nie musi być tak, że od razu musisz iść do kogoś obcego. Może będziesz widział kogoś, kogo znasz i poczujesz, podejdź, zareaguj. I to będzie okazja do tego, żeby przez prostą może rozmowę ktoś doświadczył czegoś Bożego. Bo tak naprawdę Filip i ten dworzanin, oni rozmawiają. O czym? O tych wątpliwościach, które ma dworzanin. Zobaczcie, często świadectwo będzie polegać na tym, że ktoś coś przeżywa. Mierzy się z czymś, czegoś nie rozumie, coś jest dla niego za trudne i może Bóg postawi cię, aby nie tyle teraz od razu rozwiązać wszystkie problemy, ale pchnąć coś małego do przodu. Może będziesz przeżywał albo przeżywałaś coś kiedyś podobnego. I to pomoże tej osobie. Ja miałem kiedyś okazję też robić terapię w swoim życiu, bardzo taką specyficzną, odnoszącą się do pewnego konkretnego problemu też, nie? Związanego po prostu z tym, że pochodzę z rodziny, gdzie był alkohol. DDA, takie się terapie nazywają. I do dzisiaj miałem, moi drodzy, kilka takich sytuacji, gdzie bardzo przypadkowo trafiałem na osoby, które miały podobną sytuację. I jakoś zaczynając rozmowę, pamiętam na przykład jadąc raz pociągiem z Warszawy do Krakowa, przysiadła się do mnie dziewczyna. I tak zaczęliśmy rozmowę. I w pewnym momencie wyszło, że widząc jej reakcję na różne sytuacje, ja od razu czułem, że ona ma podobny problem, co kiedyś ja. Że ma podobne doświadczenie. I zaczęliśmy jakoś tak rozmawiać i wyszło, że też w jej domu był problem alkoholowy. I mieliśmy taką mega rozmowę o tym, bardzo głęboką też w pewnych momentach. O tym, jak ona przeżywa pewne sytuacje, jak bardzo na przykład, nie wiem, ocenia się albo wymaga od siebie. I mogłem jej trochę dać jakby swojego punktu widzenia po tym, co już gdzieś przeszedłem. Ja jej nigdy później nie spotkałem. Nie? Ona wysiadła w Krakowie, ja też, poszliśmy w swoje strony. I nie wiem, czy coś się zmieniło w jej życiu, ale dla mnie mi pozostało wspomnienie bardzo sensownego spotkania, gdzie, przyznam wam szczerze, my jakoś bardzo też dużo o Bogu nie rozmawialiśmy. Ja jej nie mówiłem, wiesz, jest 7 sakramentów, albo Bóg jest w Trójcy.
Było tam trochę takich elementów o wierze, ale nie aż tak dużo. Ale nadal pozostaje mi doświadczenie takiego ważnego momentu dla kogoś i że przeze mnie ta osoba mogła czegoś doświadczyć. I myślę sobie, że czasami właśnie świadectwo, ono może będzie dotyczyło tego, że komuś pozwolisz trochę zrozumieć czegoś więcej z wiary. A może ktoś przez twoją obecność doświadczy czegoś po prostu po ludzku ważnego, co sprawi, że poczuje się lepiej na tym świecie. I może to będzie najważniejsze. Bo to sprawi, że jego odbieranie Boga, rzeczywistości będzie inne, będzie lepsze, będzie bardziej pełne nadziei, wiary i miłości. Ku temu ma służyć też świadectwo, aby te trzy cnoty teologalne, na rekolekcjach mówiłem o cnotach kardynalnych, te trzy cnoty teologalne, czyli takie ugruntowane w Bogu i odnoszące do Boga, coraz bardziej się rozwijały. Ale właśnie, <clears throat> a propos świadectwa, bo tak sobie też pomyślałem, że dawanie świadectwa jest jak cnota. Co to jest cnota?
Sprawność.
O, ktoś był na rekolekcjach. Wiem, że nie tylko Julka była. Co to jest cnota?
Ja nie byłam na rekolekcjach.
<laughs> Dobrze, moi drodzy, jakbyśmy czytali katechizm, to byśmy się dowiedzieli, że cnota jest to habitualna dyspozycja do czynienia dobra. Habitualna dyspozycja do czynienia dobra.
A tak po normalnemu.
Po normalnemu, właśnie, bo
Z polskiego na nasze.
jak katechizm chce powiedzieć dużo w krótki sposób, to czasami używa takich słów, które robią takie wrażenie, jak po prostu, nie wiem, mury Jerycha albo mur chiński.
Chińskie.
<clears throat> Habitualne. To znaczy nawykowe. To znaczy, habitus to jest, po łacinie to jest nawyk. Czyli habitualna rzecz to jest taka, którą robi się już nawykowo, często ją powtarzasz i przez to jest łatwa. Na przykład grasz w kosza, to jak zaczynasz grać w kosza, to musisz bardzo się skupiać, żeby odpowiednio odbijać, nie? Kto graliście w kosza kiedyś?
Mhm.
Natomiast jeśli grasz non-stop przez 2 lata, to w ogóle myślisz o odbijaniu piłki?
Nie.
Nie. O czym myślisz? Jak poprowadzić akcję?
Albo kto tam biegnie, nie? I jak mu podać. Ja czasami bardzo lubię, jak gram w kosza, że na przykład patrzę w jedną stronę, a podaję komuś w drugą. I uwielbiam wtedy, jak ktoś jest po prostu zdezorientowany, bo nie wie, co zrobić. Jak zaczynałem grać, to nawet bym nie pomyślał, że można tak zrobić. Natomiast praktyka, habitualność, powtarzalność, nawykowość doprowadziła do tego, że no nie jestem jak, nie wiem, Michael Jackson czy Scottie Pippen, ale pamiętam, że jak graliśmy kiedyś w Krakowie tak jeszcze regularnie, ja nie jestem zbyt wysoki, ale na przykład współbracia, którzy byli wyżsi, to nie mieli ze mną łatwo. Musieli naprawdę się ruszać, żeby nie stracić piłki. I trochę się chwalę, ale myślę, że dobrze grałem. Myślę, że bym was jeszcze zaskoczył, jakbyśmy sobie pograli.
Michael Jackson byłby dumny.
<laughs> By powiedział, o, wielka nadzieja białych. <laughs> Ale wracając, świadectwo jest jak cnota, to znaczy jak pewna sprawność, biegłość, którą nabywam. To znaczy, jak zaczynasz dawać świadectwo, zobaczcie, jakbym teraz powiedział, że słuchajcie, jedziemy jutro ewangelizować na rynku w Gdańsku, to co byście poczuli?
Cringe.
Iga powiedziała spoko. Julka cringe.
Chyba po pijanemu.
Po pijanemu. Iga, często dawałaś, głosiłaś?
We wspólnocie tak.
Czyli
Między gdzieś tam swoimi też świadectwa dawałam.
nie byłby to dla ciebie pierwszy raz.
Nie.
Czyli zobacz, dla ciebie świadectwo, dawanie świadectwa jest czymś, co już jest doświadczeniem jakimś. Już miałaś okazję to robić. Czyli jak ty mówisz, że po pijaku byś to robił.
<laughs> Co najwyżej.
<laughs> Bo zdarzało ci się to robić?
Mam za dużo hamulców, żeby to zrobić po prostu.
Dokładnie. Mam za mało doświadczenia. Więc po pierwsze, żeby świadczyć, to trzeba popróbować. I najważniejsze jest co? Może mi nie wychodzić na początku, jeśli robię to pierwszy raz. Bo ja też tego będę się uczyć. I konkretne sytuacje będą mnie uczyły, jak świadczyć. Bo niektóre mi pokażą, że to nie jest moment, żeby teraz na siłę mówić o Bogu. Może to jest moment, żeby z kimś pobyć. Jak ktoś nie potrafi dostosować na przykład treści, to może na przykład świadectwem skrzywdzić kogoś. Może przesadzić.
Bo w sytuacji, w której na przykład, zobaczcie, tutaj ewidentnie dworzanin potrzebował usłyszeć o Jezusie Chrystusie, nie? Ale możemy założyć taką sytuację, że on jedzie załamany, bo go król wysłał mu list, że traci robotę, w ogóle zamknął w więzieniu jego rodzinę i jak wrócisz, to cię po prostu powieszę. I Filip do niego wpada i mówi: ej, Chrystus cię kocha, jest super. To jak myślicie, jakby się ten dworzanin poczuł? No wiesz, generalnie mam taką sytuację, że nie jest super, nie jest za dobrze. I tutaj Filip by mógł być zapraszany, pobądź z tym człowiekiem. Może nie dawaj mu łatwych rozwiązań, bo nie ma ich na ten moment. I to, jeśli pozwolę sobie prowadzić się duchowi, będzie też uczyło mnie, jak dawać świadectwo w danej sytuacji. Bo nie zawsze będę zaproszony, aby robić to tak samo. I tu mieliśmy przykład w tym fragmencie takiego świadectwa 1 na 1. Dworzanin i Filip. W Dziejach Apostolskich też będziecie na przykład słyszeli o takich świadectwach publicznych. Na przykład jest kilka takich momentów, jak Paweł daje świadectwo o swojej historii. I pewnie też mieliście okazję słuchać świadectw na jakichś dużych takich wydarzeniach katolickich, nie? Że ktoś opowiadał swoje życie. I to też jest taki przykład świadectwa trochę takiego szczególnego, nie? Że ktoś opowiada o działaniu Boga w jego życiu. I one też, jak w Dziejach Apostolskich mamy dwa momenty, kiedy Paweł opowiada o tym, czego doświadczył. Jeden jest w rozdziale 22, a drugi, przepraszam, nie pamiętam, ale gdzieś tam jest. Jak się je porównuje, to one się trochę różnią. Co pokazuje, że Paweł też czasami zmieniał te treści. Jeśli będziesz miała kiedyś doświadczenie właśnie głoszenia takiego świadectwa publicznie i powtarzania go, to to może się trochę zmieniać. I to nie oznacza, że nie wiem, fałszujesz coś. To może oznaczać pewien rozwój. Że widzisz, co jest istotniejsze, nie? Na co zwrócić uwagę. Bo czasami bywa, że człowiek uczy się albo mówi bardziej o sobie. Z czasem zaczyna mówić bardziej o Bogu, dostrzegać działanie Boże. Bo to też może <coughs> okazać się, że będziesz widzieć więcej, jak Bóg działa w danej sytuacji. Więc znowu wracamy do tego, żeby to stawało się czymś, co mi przychodzi z pewną biegłością, sprawnością, czyli jak cnota, to po prostu warto to praktykować. I kończąc dzisiaj już tą konferencyjkę, dzięki!